Well, uh, Sprawdzę, co z nami. Co takiego? Przecież jeszcze utykam. Mogę chodzić. Nie chcę się wtrącać, ale Esperanza ma rację. Bueno, dziękuję za troskę, dam sobie radę. No, Wkurzył się. Jest bardziej uparty od ciebie. Co to za mina? Wygrałem zakład. Masz być miła. Mam cię lepiej traktować? Teoretycznie tak. Kryłeś mnie. Ale o nic się nie założyliśmy. Racja. Więc to, co powiedziałeś, było aktem sprawiedliwości? To źle? Nie wiem. Czego szukasz? Książek do zabrania. Chyba zostały no w klasztorze. Bueno, do rzeczy. Ehh, Mam prośbę. Wyrzucili cię z pensjonatu. No no brat no nie chcecie no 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 no, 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 no. to widzieć. Chodzi o program. Jestem jako, nieformalnym producentem. Co, poważnie? poważnie? Informalnie? Sí. Bueno, y Reprezentuje Hildę i esperanza. Hilda y esperanza, pero con esperanza. Co z nią? Właśnie chcę ci powiedzieć. Esperanza me pasa... Dziewczyna no jest super hiper Ale mas, musi więcej ćwiczyć. Lo que le pide Genovevo, Ma dużo mas, obowiązków lo que le pide narzuconych jej przez Genovefe i ciebie. Yo, yo Daj jej więcej symptome. luzu. E, e?

o związek Esperansy z Nikolasem, sekretarzem przesłanym przez biskupa. Czuję się jak idiota, bo wstyd mi za to, jak się zachowuję. Są bardzo blisko siebie. Śmiejesz się Jakbym śmiał, nie śmiejesz się Wyglądam, jakbym się śmiał? Śmiej się, to zdrowe Nie Nienawidzę tego stanu, ale go nie kontroluję Dlatego musisz ją odprawić Nie używaj takiego słowa, jest nieładny Dar Daje no, tak, jej tak. wolność. No, me entiendo, Sam tego tak, nie to, rozumiem. Co so, ja mówię Tak dobrze? Tak. Tak. Dzień dobry. Co słychać? Bien. Bien. Miałem zacząć próbę. Przyszedłem spytać Esperance, czy nam dziś pomoże. Czej to plecak? Dziewczyny. Domyśliłem się, ale której? Jednej z uczennic? Nie. Dziewczyny, przysłanej przez producenta programu, powiedział: Potrzebuję Twojej sali na próbę dla uczestniczki. Właśnie miałem iść do ojca. Sprawdzałem, dokąd możemy wysłać dary. Czego się dowiedziałeś? Zostawmy esperance niech sobie ćwiczy. W Santiago del Estero jest pewna szkoła. O czym rozmawiacie? Znowu ktoś mnie okłamuje Esperanza Wszystko ma swoje wytłumaczenie To w dobrej wierze, która przypadkiem dobrze wyszła Nie? Ciężko pracowała Dziewczyna pogodziła się z rodzicami Przyjdą tu po nią, nie wyjedzie do Londynu Dobrze rozumiem? Usprawiedliwiasz kłamstwo, bo wszystko się udało? Tak. To znaczy, że skoro Pedro i Lola wrócili do domu, mamy zapomnieć o tym, ile wycierpieli ich bliscy. Niech ksiądz nie przekręca moich słów. Pedro i Lola dostali zasłużoną lekcję życia. A czego ty się nauczyłeś? Wszystkiego.

Bo postępujesz nieodpowiedzialnie. Nie robisz tego, co powinnaś. Słucham? Kłamiesz i wpuszczasz dziewczynę do klasztoru, nie pytając o pozwolenie. Narażasz całą szkołę. Sama tu została. Nic nie wiedziałam. Spotkałam ją rano w klasie. A kto pozwolił jej się tu uczyć? Ty? ty. Ty. Nie wiem, co z tobą robić. Mam cię karać tak, jak uczniów? Powiedz. Nie musi ksiądz. Puszczasz tu nieznajomą. Powiedz chociaż, że ją znasz. Nie. Ale to nie byle kto. Wie ksiądz, kim ona jest? Jak powiem, padnie ksiądz z wrażenia. To Tati Tati O. Nie wiem, kto to nie zna, jej. Ma 10 tysięcy odsłon klipu Należy do zespołu anime. Młodzież ich kocha. Nic mi to nie mówi. Bo nie wchodzi ksiądz do internetu. Utknął tu ksiądz jak kred pod ziemią. Chcę powiedzieć, że ona kocha muzykę. Rozumiem. Proszę się na mnie nie gniewać. Mira, bo ja. Zgadzam się na Twoją prośbę. Tak będzie najlepiej. Przemyślałem sprawę. Chodzi o Tatio? Będziesz miała więcej czasu dla siebie. Żałuję tego, co napisałam. Podrzyjmy ten list. Nie. Tak będzie lepiej. Dla Ciebie i dla mnie. To konieczne. Poprosiłaś o to z jakiegoś powodu. Proszę, księdza. Trzymaj. Chodź ze mną. Spójrz, co zrobiłem. Temu poświęcam cały czas. Co ty na to? Robi wrażenie. Dzięki. Mamy go. I ella? A ona? Kto to? Zakonnica ze śpiewa i lesiu? Tak. Co to robi? Dlaczego ją zaznaczyłeś? Jest moim kolejnym celem. Elia. To jest mi kolejny obietnic. Nie możesz kręcić z nowicuszką. Nie skrzywdzę jej. Chcę ją dla siebie. Tylko dzięki niej załatwimy biskupa Ortisa. Zostanie twoją szwagierką. Zapamiętaj.